Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym filmie, w którym pogadamy sobie o tym, jak Blizzard cenzuruje Hearthstone'a. Tak więc zapraszam bardzo serdecznie do oglądania. Tak, dobrze usłyszeliście, moi drodzy, Blizzard cenzuruje Hearthstone'a. Spytacie się, ale co tu można... Panie, zapomniałbym słuchawek, a słuchawki przecież muszą być, tak? Tak. A co tu można cenzurować? Co tu jest do cenzurowania w takiej grze karcianej dla dzieci? Ano, okazuje się, że jest wiele do ocenzurowania i Blizzard postanowił coś z tym zrobić, żeby gra nie była taka brutalna i erotyczna zarazem. Tak? Nie rozumiecie, ale ja już wam tu... Znaczy, być może nie rozumiecie, bo w sumie może rozumiecie. I może nawet wiecie, o co chodzi. Ja już wam tłumaczę, o co chodzi, bo to jest po prostu przekomiczne. Pamiętacie te 8 kart, które ostatnio miały zmienione obrazki i nazwy? Mam tutaj na myśli Succubusa, Mistress of Pain, Secret Keeper, Bite, Windfury Harpy, Deadly Shot, Headcrack oraz Eviscerate. Te 8 kart miało zmieniony obrazek. Ale ten obrazek nie został zmieniony bez powodu. Te obrazki nie zostały wybrane przez przypadek. Te obrazki nie zostały zmienione dlatego, żeby polepszyć jakość tych obrazków. Te obrazki zostały zmienione po to, żeby ocenzurować Hearthstone'a. Nie wiem po co, ale tak. Więc, moi drodzy, w momencie, w którym... Znaczy tak, przede wszystkim ja tego w pierwszym momencie nie zauważyłem w ogóle, nie skapnąłem się, o co chodzi. Dopiero później Beatka mi wytłumaczyła, bo jak składała poprzedni film, to porównała po prostu sobie te obrazki i zauważyła zmiany na tych obrazkach. I za chwilę wam oczywiście wszystkie wytłumaczę. Natomiast to, do czego bym się chciał odnieść, to Hearthstone nie znajduje się w najlepszej kondycji. Myślę, że to wszyscy wiemy. Myślę, że to wszyscy wiemy. Zainteresowanie na YouTubie spada, zainteresowanie na Twitchu spada, zainteresowanie w Google Trends spada. Ogólnie zainteresowanie Hearthstone'em spada. I to nie są moje wymysły, to są fakty, które można sprawdzić sobie na różnego rodzaju stronach, czy to analizujących YouTube'a, jeżeli chodzi o wyświetlenia poszczególnych kanałów, czy to analizujących Twitcha, jeżeli chodzi o ilość tam powiedzmy widzów na Twitchu, czy po prostu w Google Trends. To nie jest jakaś wielka tajemnica, nie jest to rzecz, którą sobie wymyśliłem, jest to po prostu fakt. Zainteresowanie więc Hearthstone'em spada. Co w tym momencie robi Blizzard? Ano Blizzard zajmuje się bardzo ważną rzeczą, <clears throat> czyli zmienianiem <clears throat> obrazków w grze. Po to, żeby ocenzurować. A co ocenzurować? No, Przekonajmy się. Okej, przyjrzyjmy się więc kartom, które zostały zmienione. Wielkie zmiany w Hearthstone'ie, nowe obrazki. Pierwszą kartą jest Felstalker, który kiedyś był Sukubusem. I w tym momencie mamy Felstalkera. Na obrazku mamy Fellhounda bodajże, jeżeli dobrze pamiętam, on się tak nazywa, który sobie gdzieś tam biegnie, hasa czy coś tam robi. Natomiast na poprzednim obrazku mieliśmy Sukubusa, tak jak sama nazwa wskazuje. Jest to demonica, która chyba ma jakiś związek z seksem, tego nie jestem pewien. Ale jak przyjrzymy się tej karcie, no to można taką zauważyć nieco erotyczną pozę. Tutaj piersi na wierzchu, tutaj jakieś tam stringi i tak dalej. No i karta została uznana jako erotyczna, przynajmniej tak mi się wydaje. I trzeba było zmienić tego biednego sukubusa na Felhounda. Dalej, mamy Mistress of Pain. Tutaj mamy w tym momencie jakiś taki art. Co ciekawe, nie do końca też tego rozumiem, bo ten art też jest taki mniej więcej, znaczy może nie erotyczny, natomiast gdzieś tam jest jakaś laska, przepraszam, Queen of Pain. Jest tam jakaś laska, która też jest odsłonięta częściowo, a wcześniej mieliśmy kolejną demonicę, nie wiem, czy to jest sukubus, czy nie sukubus, chociaż chyba tak wygląda jak sukubus. Blizzard chyba nie lubi sukubusów. Sukubusy powinny złożyć zażalenie o brak równouprawnienia, który... Ten sukubus w sensie, który gdzieś tam stoi nad jakimś trupem, czy nad jakimś, nie wiem, ciałem, z odsłoniętym tyłkiem, no i też gdzieś tam ma cycki, ale te arty są dosyć podobne, więc tutaj być może chodziło o coś innego, albo brak konsekwencji po prostu. Bo tak na dobrą sprawę, jak teraz patrzę, to ten nowy Queen of Pain też jest taki w miarę odsłonięty, więc tutaj być może albo chodziło o coś innego, albo oni już sami nie wiedzą, co robią. A w każdym razie też mamy taką odsłoniętą demonicę. Lecąc dalej, Secret Keeperka, no to jest już najlepsze, to po prostu mnie zniszczyło. Secret Keeperka, nowy alt, Blood Elfka stojąca i wypinająca w sumie cycki tak na dobrą sprawę, więc może Blizzard do cycków nic nie ma, jak są w miarę zasłonięte, chyba nie wiem. Mają taką miarkę specjalną i 30% cycka może być odsłonięte, więcej nie może być. No ale stary Secret Keeper, czy też stara Secret Keeperka stała do nas tyłem, wypinając pośladki. Co prawda te pośladki były zasłonięte sukienką i widać tylko kawałek nogi, ale Blizzard stwierdził, że trzeba to zmienić. W sumie na bardziej nagą Blood Elfkę. Nie rozumiem, nie kminię tego w ogóle, co oni robią. Kolejną kartą jest Bite. Teraz mamy jakiegoś tam... To jest kot na pewno, tylko chciałem powiedzieć Pantera? Nie jestem pewien. Nie wiem, czy Pantera, czy coś innego, ale mamy jaką panterę, która rzuca się tam na coś, pokazuje kły i tak dalej. A wcześniej mieliśmy panterę, która wgryza się w Abomination i widać krew. O nie, krew nie może być! Panie, jaka krew? Przecież to się nie godzi! To jest gra dla dzieci, tutaj trzeba tą krew usunąć. No i wzięli, usunęli, wymieniając obrazek na coś nowego. No, Ocencie sami, czy warto było. Dalej mamy, no i tutaj to już w ogóle kompletnie tego nie rozumiem, mamy Windfury Harpy. Kolejna karta. Na nowej karcie mamy Harpy oczywiście, która ma jakieś tam majtki, stringi, stanik, odsłonięty brzuch i nogi i jest wyprostowana. Na starej karcie natomiast była wypięta i miała za mały stanik, bo miała tylko takie jakieś trzy pióra na piersiach. I nie wiem, o co chodziło, a nie kumam tego w ogóle, tego już totalnie, bo te harpie są w miarę podobne, no okej, trochę bardziej zasłonili jej cycki, ale to o to chodziło, o to, żeby <laughs> zasłonić cycki, nie wiem, biustonoszem, a nie jakimiś piórami. I tak tutaj zresztą nic wielkiego nie widać. No, po prostu pogratulować. Nie ukrywam, jestem pod wielkim wrażeniem dokładności, jeżeli chodzi o zmienianie tych kartów. Dalej mamy Deadly Shota, na którym widać strzałę z balisty, tak? To się chyba nazywa balista, która sobie gdzieś tam w jakiś target leci. A na poprzednim obrazku mieliśmy co? A no nic, bo mi się obrazek nie zmienił. Taurena przebitego taką strzałą, czyli i trochę krwi tam z tyłu i z przodu. Czyli nie może być Tauren przebity strzałą, bo to jest przemoc i krew i w ogóle flaki. I ile osób z was zwróciło uwagę, że tam jest coś przebitego strzałą kiedykolwiek, jak graliście w tą grę i patrzyliście na Deadly Shota? Przyglądaliście się w ogóle temu obrazkowi? No cóż. No ale Blizzard doszedł do wniosku, że taki Tauren przebity strzałą jest zbyt drastyczny i trzeba zmienić to na strzałę lecącą w powietrze. Kolejną kartą jest Headcrack. Teraz mam jakiegoś goblina, który strzela z procy, a wcześniej mieliśmy bardzo brutalną scenę uderzenia głową, znaczy przepraszam, uderzenia w głowę jakimś takim, nie wiem, ognistą kulą na sznurku, czy coś w tym guście. I ja szczerze powiedziawszy to w życiu nawet gram w tą grę 6 lat, można powiedzieć zawodowo. W życiu nie zauważyłem, że tutaj jest jakaś krew, jakaś głowa i tak dalej. W ogóle na to uwagi nie zwróciłem. Ale no, jak widać, tutaj mamy drastyczną scenę, którą trzeba było zmienić na mniej drastyczną scenę. I na koniec zostawiłem sobie mojego faworyta, Eviscerate. No tutaj spytacie się, ale co tutaj można ocenzurować? Przecież jest undeadka z daggerami, jest jakaś jej ofiara, machnęła tymi nożami. Tak wygląda teraz nowa karta. A stara karta, przyglądaliście się kiedyś, jak wyglądała? Tak, moi drodzy, na starej karcie była jeszcze krew lecąca i trzeba było usunąć te parę kropek czerwonych, bo to jest brutalność. To sprawia, że gra jest bardzo brutalna i widać krew i flaki i w ogóle. I trzeba było to ocenzurować, żeby nie było brutalności. Po to, moi drodzy, zostały te karty ocenzurowane. Z częścią teoretycznie w sumie to ciężko się zgodzić, bo wyrzucili obrazek jeden, wrzucili obrazek drugi, który w sumie wygląda podobnie jak na przykład te sukubusy czy harpie. I nie do końca rozumiem, co to w sumie miało na celu, ale być może chodziło o, nie wiem, procentową widoczność piersi, może tylko 20% może być widać, tak jak w przypadku Jane, w której wmontowali jakąś tam bluzkę stanik, żeby nie było za dużo cycków widać swego czasu. Tak tutaj 8 kart zostało zmienionych, niektóre mniej, niektóre bardziej, po to, żeby Hearthstone był bardziej, nie wiem, friendly and family. I ja naprawdę potrafię w pewnym sensie zrozumieć taką potrzebę. Być może jakieś tam wymagania, jakieś ratingi, te ESR B, D, czy jak to się tam nazywa, w każdym, o, PEGI, o. Być może jakieś tam inne rzeczy, które są z tym związane. Natomiast no jest to śmieszne, <laughs> tak z perspektywy przynajmniej mojej, dlatego w sumie kręcę ten film, bo są rzeczy, które no, są nieco ważniejsze. Ja rozumiem, że rankingi rankingami, a rozwój gry rozwojem gry, ale można by się zająć jednak tym, żeby zachęcić ludzi do powrotu, prawda? Tak mi się wydaje. A nie zmieniać obrazek Taurena, który ma strzałę, na obrazek strzały, albo usuwać parę dosłownie kropel krwi, które są w ogóle ciężkie do zauważenia, że one znikły, czy tam były. Czy usuwać jakieś abomination ugryzione przez kota, czy odwracać Blood Elfkę po to, żeby jej nie było widać tyłka. Nie wiem, czy tutaj Blizzard sobie sam to wymyślił, czy ktoś z jakiejś właśnie organizacji jak PEGI powiedział, że mają to zmienić. Natomiast no wydaje się to być tak w sumie śmieszne. A co wy o tym myślicie? Czy to już koniec masturbowania się do Hearthstone'a, czy jednak będzie dalej można się masturbować do Hearthstone'a? Dajcie znać w komentarzach. A ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie tego jakże poważnego filmu o poważnym temacie. Tak, wiem, to taki raczej luźny temacik bez spiny. Tak więc, moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało i mam nadzieję, że... W sumie nie wiem, jaką mam nadzieję, że wygram w Totka, bo wysłałem Totka, o, taką. A my widzimy się w następnych filmach, tak więc ja się żegnam i do zobaczenia w kolejnych.